Ostatnie pytanie. Jakiś czas temu oglądałem twojego live'a i ty Czekaj, bo to nie słychać.
Pracuję nad tym.
<laughs> Jakiś czas temu oglądałem twojego live'a i tam miałaś problem z dźwiękiem i powiedziałaś, że nie chcesz słuchawek bezprzewodowych. Dlaczego?
Bo glejak jest od tego.
A skąd ty to wiesz?
No bo są badania, lekarka z Belgii mi wysłała, moja koleżanka.
Czyli co, bezprzewodowe nie, nie, nie?
No wiesz, no tak szczerze mówiąc, to w ogóle bym odradzała i słuchawki, i niestety ciągle siedzenie w zamkniętym samochodzie z tym zestawem głośno mówiącym. No ograniczyłabym to do minimum. Nie ma przecież, ja wiem, że jest wygodnie, ale jaki jest problem z tymi na kabel? To też będzie, myślę, że to nie ma... Tak, zajebiście.
A jak ty właśnie reagujesz? Bo jak byliśmy w Mrągowie, to ktoś do ciebie powiedział: Doda, Doda, zrób mi loda.
Jak ja reaguję?
No, ty wtedy powiedziałeś, ja powiem im, co ty powiedziałeś, bo ci nie wypada mówić.
No,
Oby stanął, oby stanął.
powiedział, że musiałby ci najpierw stanąć, bo ten dziadek miał z 70 lat, ten co to powiedział.
Coś w tym stylu, ale to stwierdzenie jest już nudne, nie?
No, dlatego nie robi na mnie wrażenia. To jest taki odgrzewany kotlet, by coś nowego wymyślili. Jak już chcą komuś robić przykrość.
Niech pomyślą, a później niech robią przykrość. Dziękuję bardzo, trzymaj się, udanego występu.
Dziękuję.
Bo to będzie teraz melodia ta w aranżacji orkiestry.
Mhm.
No to wyzwanie, nie?
Wyzwanie, znaczy dla mnie to jest wyzwanie, ponieważ ja nigdy nie występowałam dwa razy w tej samej sukience, ale postanowiłam to uczynić, gdyż jestem na Ekofestiwalu.
No i oby tak w życiu też, nie? Dzięki.